Ja siemanko, kanał Adixon Free. Yy, witam wszystkich fanów freestylu i fanki freestylu klasycznie. Yy, dzisiaj pogadamy sobie o B O P, yy, B O P dziewięć, tak, Bitwa o Południe dziewięć, hashtag nowa szkoła. Yy, są jakieś, yy, powiedzmy, można zgadywać rozstawionego w pewien sposób. Zostało tutaj puszczone kilka informacji. Yy, ja też usłyszałem pewną fajną informację, którą się zaraz z wami podzielę, ale zacznijmy od, od nowych informacji, jeśli chodzi o rozstawionego zawodnika. Nie, nie ta scena oczywiście. Yy, dobra, zacznijmy po kolei. Po kolei. Yy, Syn Młynarza wbija na elimki, to jest pierwsze ogłoszenie. Yy, czyli mamy pewność, że Syn Młynarza nie będzie rozstawionym zawodnikiem. Yy, to na plus, yy, że nie będzie rozstawionym zawodnikiem, bo moim zdaniem rozstawienie to jest za dużo jak na Syna Młynarza. Yy, więc spoko, że będzie na elimkach. Nie wiem, czy to go wyklucza z tego, żeby mieć jakiś ekstra fight, czy nie. Yy, wydaje mi się, że nie, że mógłby mieć też ekstra fight, ale, ale tutaj nie ma żadnej pewności. Wydaje mi się, że z hype'em, który tam miał, czy też ma jeszcze, bo to tak ciężko ocenić, yy, bo teraz aktualnie to nie ma za bardzo bitew, ale no, że ekstra fight z nim pewnie by zasięgowo oddał. Ale tutaj nie ma co się rozwijać, po prostu będzie na, elimina- na eliminacjach, to będzie na eliminacjach. No, idąc dalej, mamy tutaj pierwszą rzecz, ogłoszenie drugiego zawodnika. No to jeden dzień, pięć godzin, jedna minuta, ale to chyba... No jutro o dziewiętnastej po prostu. Eee, zjechałem w sumie cały kraj i pora na okrążenie numer dwa, jak w czasach, kiedy w C V mogłem wpisać sobie głównie, no, że tam ten, plułem w mic, oczywiście nie chcemy demonetyzacji, zielony dolar by się przydał w końcu. Eee, no, to są, to jest cytat. Eee, spoko złożone, fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> Tutaj na razie nie mam nic do powiedzenia, jeśli o to chodzi. I dostaliśmy coś takiego.
Ja na ostatnim bopie na jakim...
Czekajcie.
Zajawa, ja na ostatnim bopie, na jakim byłem, to miałem z siedemnaście lat, stary. Przekozacko będzie się tam znowu pojawić, pozdro.
Okej, to tyle. Na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat. Na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat. I tutaj ja przychodzę, ja mam swoją pewną teorię, ale przychodzi nam Bitfer. Na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat. Przejdźmy sobie po prostu yy, zawodnikami, bo myślę, że to można jak najbardziej przeanalizować. Yy, Bitwa Południe dwa tysiące siedemnaście. Kto tutaj mógł mieć siedemnaście lat? No nie wiem, Ksywa może.
Yy, ciężko mi o innego zawodnika, no ale to też na ostatnim bopie, na jakim był. No ale myślę, że to nie był, no to nie był ostatni bop ksywy, na jakim był. No tak, na ostatnim, którym był, właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię. Yy, więc tutaj nie wydaje mi się, żeby którykolwiek z tych zawodników, Bitwa Płynie dwa tysiące osiemnaście. Yy, Filipek Ryba, Peus, Filipek to nie, Oset W do Forti. Forti, mm, jest Kurian. Kurian. Myślę, że jego można wziąć pod uwagę. Peus Oset, Ryba Kurian, W do Oset, Turbos Filipek. No nie, reszta myślę, że nie. Bo tylko czy Kurian był no jeszcze na którymś bopie w ogóle startował? Bober Willspliff, Milu Bober, Konrad Willspliff, Milu Wudo, Bober Konrad, Bilu Willspliff, Iwo, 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 Iwo. Oho, Iwo jeszcze. Tylko czy Iwo, który nie startuje? Ksywa był w dwa tysiące dwudziestym trzecim i może chodzić o elimki. Mm. Młody Mazok ma teraz siedemnaście lat i może haczyk to jest, ale to wolę, ale to wolę kogoś innego, tak napisałeś, okej. Akurat nie był na elimkach z nowszego bopu typu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Eee, nie, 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 nie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Ale też na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat. Ale czy jako zawodnik? To też jest pytanie. Daleko jesteście od prawdy? Eee, no idźmy dalej. Tutaj z zawodników Czeski Pukuś, Koroksywa, Wudo Spartiak, cztery Skopek. Eee, tutaj nie wydaje mi się, żeby którykolwiek z tych zawodników. Chyba że Pukuś. Zobacz sobie dwa tysiące osiemnaście Bob Grysiu. Eee, no jest Grysiu, jest, to prawda. No to też był ten. No ale czy Grysiu pasuje wiekowo? To też jest dobre pytanie. Yy, no znaczy idźmy dalej. Ja bym wziął pod uwagę Kuriana, niech będzie, że Grysiu jeszcze można go wziąć pod uwagę. Bitwa płynie dwa tysiące dwudziesty teraz. Kas ryba, Kas Koro, cztery ryba, Lola, Joey cztery Kas. Kałach? Kałach chyba nie, co? Grysiu był na Bob osiem, w Elimkach startował. To prawda, to prawda w sumie. Był na Bob osiem, no pamiętam. Yy, pod ksywą... Jaką ksywą? Bo tego sobie nie przypomnę teraz. Nie pamiętam pod jaką ksywą, ale rzeczywiście był pod inną ksywą. Yy, pom, pom. Nie, tutaj też nie wydaje mi się, że którykolwiek z zawodników miał siedemnaście lat. Nie ma szans na dwa tysiące dwudziesty. Na dwa tysiące dwudziestego drugiego Filipek Kłebo, Kaz Wawrzyn, Koro, Peter, Rafi.
Huh. Rafi? Wtedy był Gianni, nie Grysiu, <laughs> okej. Rzeczywiście był Gianni, no ale no nie wiem, ja bym to wziął pod uwagę. No jest młody, jest Jano. Ale też umówmy się, no Jano, na przykład, bo Jano jest chyba młody. No to... No raczej Jano nie byłby rozstawiony. Rafi? Nie wiem, w jakim wieku jest Rafi. Ale rzeczywiście to był, to był jedyny Bob, na jakim był Rafi. Nie. dwa tysiące dwudziesty trzeci był jeszcze w Elimkach, pamiętam. dwa tysiące dwudziesty trzeci był w Elimkach. Koro Filipek, Bober, Koro Edzio, Cerber, Recha, no to Recha jest rozstawiony. Cerber, Jaskier, Cerber, Jaskier. Ktoś tutaj pasuje z nich? Joey Narys. No Narys nie pasuje, na pewno. Narys nie pasuje na pewno. No nie, no bo tutaj był dwadzieścia ten, dwadzieścia kilka, już tramwaj nie, nie, nie. Yy, no dobra, tutaj zawodników to w ogóle nie ma sensu sprawdzać. Okej, no to tak na koniec, koniec końców jest tak. Jest Grysiu, który zdaniem Pukusia mógłby być. E, mi się nie wydaje. E, jest Iwo, jest Kurian. Taką trójkę bym wziął, jeśli o to chodzi. No i co ciekawe jeszcze, na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat. To brzmi tak przeszłością, no nie? Bo ja bym tu wziął pod uwagę jeszcze na przykład Cybucha. No bo Cybuch chyba teraz był na bopie dwa versus dwa, wiadomo, nie startował, tylko był po prostu, co widzieliśmy na ławce zawodników, ale... Yy, ale ten, ale rzeczywiście był. No i też chyba ma siedemnaście lat, z tego co mi wiadomo. Też ma siedemnaście lat. Tylko to, czy to mógłby być taki bait, że na ostatnim bopie miałem siedemnaście lat i teraz dalej mam? Nie wydaje mi się, bo moim zdaniem ta głosówka, jeszcze raz ją włączę, brzmi taką przeszłością.
Zajawa, ja na ostatnim bopie, na jakim byłem, to miałem z siedemnaście lat, stary.
Na ostatnim bopie, na jakim byłem, miałem siedemnaście lat, stary.
Przekozacko będzie się tam znowu pojawić, pozdro.
Przekozacko się znowu będzie... Przekozacko znowu będzie się tam pojawić. A Cybuch to nie jest zero cztery? Nie. Miałem z siedemnaście lat, to jakby było to już dawno temu, więc raczej bym wziął pod uwagę te starsze edycje. Właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi, też tak uważam. Też tak uważam. Eee, tu Pukuś pisał o tym Grysiu, mi się nie wydaje, żeby Grysiu... Eee, Iwo? Bob dwa tysiące dziewiętnaście?
I Kurian, bo dwa tysiące osiemnaście. Jeśli miałbym wytypować jednego, pamiętam, że to jest Pueblos. No pamiętam, pamiętam. Yy, ale jak ja bym miał wytypować jednego, wytypowałbym Kuriana. Taki jest mój typ, uważam, że to będzie Kurian. Yy, bo pasuje tu wszystko, po prostu. I patrząc też na tą grafikę, zjechałem w sumie cały kraj, pora na okrążenie numer dwa, jak w czasach, kiedy w C mogłem wpisać sobie głównie, że e, plułem w mic. Było, że zjeździłem całą Polskę. Pytanie, czy Iwo czy Kurian jeździli więcej?
Zajawa, ja na
Znaczy przede wszystkim moim zdaniem zdecydowanie bliżej yy, freestylu, bliżej freestylu aktualnie jest Kurian. No Iwo moim zdaniem jest daleko od freestylu. W sensie no poza elimkami w Gdyni, na które wbił, to nie było go na bitwach. A Kurian tutaj jeszcze wbił na W B W Warszawę. Pasowałby, po prostu by pasował. Yahoo, no ale Yahoo było na ostatnim bopie. I na nim miał siedemnaście lat. Ja tu mówię to, co myślę, tak? Jeśli ja miałbym wybrać zawodnika, to jest to pomiędzy Iwo a Kurianem. Yy, co bardziej wydaje się realne? Moim zdaniem bardziej realny wydaje się Kurian. Ze względu na to, że yy, no Iwo moim zdaniem po prostu też nie jest osobą na rozstawienie. Uważam przynajmniej, że nie jest osobą na rozstawienie, mimo tego, że ja bardzo lubię jego freestyle, to nie jest osobą na rozstawienie, a Kurian mi się wydaje, że jest jednym z najlepszych zawodników z nowej szkoły i pasuje też do motywu nowej szkoły, nie? A Kurian jest? Czy aktualnie jest? No nie jest aktualnie. Ale czy jest to roz-, ewentualne rozstawienie pasujące na, do motywu nowej szkoły i do tego, że myślę, że ludzie szanują freestyle Kuriana bardzo? No to myślę, że tak. Ja bym tak typował. W taki sposób. Ale Yahoo był na eliminacjach w siódmej bitwie o południe. Ale czy ty słyszysz?
Zajawa, ja na ostatnim bopie, na jakim byłem, to miałem z siedemnaście lat, stary.
Widzisz? Na ostatnim bopie, na jakim byłem. Miałem siedemnaście lat. A Yahoo był na ostatnim bopie, który był. A Matis ile ma? Matis... Oj, nie wiem. Nie wiem, ile Matis ma. To jest dobre pytanie w sumie. Ile ma Matis? Też by pasował. Ale Czy, czy Matis zjechał yy, cały kraj i pora na okrążenie numer dwa? Mi się wydaje, że dopiero zaczyna zjeżdżać cały kraj, tak? Tak mi się wydaje. Matis zero cztery, no to ma, jest w moim wieku, no to ma dwadzieścia, dziewiętnaście. Tylko że no widzisz, zjechałem w sumie cały kraj. Także Matis moim zdaniem tutaj nie, pas-, nie, nie pasuje. Czy na Wawrzyna jakaś opcja jest? No nie, nie ma opcji na Wawrzyna, no bo nie ma opcji na Wawrzyna ze względu takiej, że Wawrzyn też był na ostatniej bitwie. Przecież w tej głosówce jest, że zajawkę, kiedy posiadał miał siedemnaście lat. No nie, nie, nie.
Zajawa, ja na ostatnim bopie, na jakim byłem, to miałem z siedemnaście lat, stary.
Zajawa, ja na ostatnim bopie, jakim byłem, miałem siedemnaście lat. W sensie zajawę na freestyle. No nie zajawę na freestyle. W sensie, no tak, w sensie, że zajawa, bo na ostatnim bopie, na jakim był, miał siedemnaście lat. A no na ostatnim bopie. Tu pasuje Kurian, pasuje Iwo. Jeśli mam wybierać między dwoma tymi, wybieram e, Kuriana. Jeśli ma to być bardziej kuriozalne, no to jeszcze można wziąć pod y, kuriozalne w takim sensie, że taki bejcik puszczony, no to można by wziąć pod uwagę Cybucha młodego, ale z drugiej strony Cybuch nie pasuje tak samo do zjeżdżenia całego kraju. I młody też nie pasuje do, do zjeżdżenia całego kraju. Może czeski, on też pasuje? Za cholerę czeski nie miał siedemnaście lat na ostatnim bopie, na jakim był. Będzie dziś Bob dziewięć? No to właśnie gadamy o Bob dziewięć. <laughs> Kamil. Właśnie o nim gadamy. Także jeśli chodzi o tego rozstawionego, no to ja już powiedziałem, kogo typuję, tak, między dwoma zawodnikami. Iwo Kurian. Uważam, że to będzie Kurian. Bardziej pasuje do opisu. Moim zdaniem jest lepszym zawodnikiem do rozstawienia, bo jest bardziej punchline'owy i tak dalej. Ja bardzo cenię freestyle Iwo, ale myślę, że nie będzie rozstawiony. Myślę, że to będzie Kurian. Także tyle, jeśli chodzi o to. To jest jedna to jest jedna sprawa, którą o Bopie chciałem powiedzieć, także yy, także co? Łapka w górę. Oj, czekajcie. Oj, oj, oj. Łapka w górę, sub, komentarz yy, i śledź dalej ten, ten kanał. Dzięki bardzo, trzymajcie się. Pou!